A oto Subaru Impreza 555, pochodząca z czwartego numeru Rally Cars, wydania testowego DeAgostini, które się ukazywało w bardzo wybranych miastach i tak naprawdę ten model mam tylko dzięki uprzejmości Macieja, którego tutaj serdecznie pozdrawiam. Modelik przybył do mnie z Poznania do Wrocławia i bardzo się cieszę, że go mam, bo czy ta seria w ogóle wystartuje kiedyś w pełnej krasie, no tego na tą chwilę nie wiemy. Co o samym samochodzie? Auto, którym Krzysztof Hołowczyc razem z Maciejem Wisławskim zdobyli trzecie miejsce w rajdzie Polski w 1997 roku. Modelik wykonany, powiem Wam szczerze, naprawdę przyzwoicie. W środku pasy, kratka, klatka, dobra kalkomania. Jest